Bardzo serdecznie Was witam na wspólnej Wigilii z Caritasem, już po raz drugi organizujemy. Serdecznie witam księdza proboszcza, witam wszystkich wolontariuszy Caritas i szkolnych, i naszych parafialnych, także serdecznie dziękujemy. No i przede wszystkim naprawdę dziękuję, że przyszliście, że jesteście. Przez cały rok widzimy się dosyć często, bo to jest 2 razy w tygodniu. No w nowym roku widzimy się teraz ostatni raz, także serdecznie dziękuję, że przyszliście. Chciałabym również podziękować wszystkim artystom, którzy będą występować, najmłodszym, że tak po prostu uświetnicie ten występ. Także dziękuję za to, że na zaproszenie odpowiedzieliście. Dziękuję, że jesteście. Oddaję głos księdzu proboszczowi.
Ja również chcę podziękować, żeście przyszli, odpowiedzieli na to zaproszenie. Dziękując Wam tutaj obecnym, chcę podziękować grupie Caritas za przygotowanie tego spotkania, ale nie tylko za przygotowanie tego spotkania, za cały rok pracy i zaangażowanie. Ja już wielokrotnie mówiłem i wy o tym wiecie, że jest to społeczna posługa naszych pań, że do tej posługi zapraszamy wszystkich, którzy chcą dzielić się swoim czasem. I z tych naszych zaproszeń powstała ta grupa. Oczywiście zachęcamy kolejnych i będziemy się cieszyć, kiedy grupa będzie większa. Ale jak wy wiecie, do społecznej pracy ludzie aż tak nie ciągną, bo zwykle pytają, ile z tego będzie, co z tego będziemy mieli. Natomiast chcę powiedzieć, że te panie, wy doskonale o tym wiecie, społecznie tutaj działają, organizują, starają się zorganizować żywność, którą później rozdają. To nie jest tak, że ktoś przywozi tak sobie i tylko pyta, kiedy może kolejny raz pojechać, tylko zawsze trzeba iść, trzeba prosić i to robią społecznie. I za to chcę im bardzo serdecznie podziękować za tę społeczną posługę, poczynając od naszych pań, kończąc na szkolnej Caritas, bo z tych młodych wyrastają kolejni, którzy, ufam, będą pomagać. Więc podziękowanie za to wasze zaangażowanie w ciągu roku, a także za to przygotowanie tego spotkania. Tutaj pan klaszcze i myślę, że bardzo słusznie. A tutaj widziałem dzisiaj panie już i wczoraj, i przedwczoraj krzątały się przy pieczeniu, przy przygotowaniu rybek, więc za to również, również dziękujemy.
Słuchajcie, życzymy smacznego, ale skoro ma to być wigilijne spotkanie, to myślę, nie może zabraknąć najpierw kolendy, jak to w domu zwykle bywa. Najpierw kolenda, później pacierz, a później jedzenie. No więc zaczynamy od kolendy.
Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że zechciałeś być człowiekiem, że zstąpiłeś z nieba, że przyjąłeś dolę każdego człowieka. Dziękujemy za Twoje narodzenie w Betlejem. Dziękujemy za znaki i cuda, jakie czyniłeś. Dziękujemy za dobro, które wlewasz w ludzkie serca. Dziękujemy za to wszystko, co jest dobrem w naszym życiu. Przepraszamy za to, co jest słabością. Polecamy czas, który jest przed nami i te święta, które będą przed nami, i ten nowy rok, który jest przed nami. Prosimy przede wszystkim, Panie Jezu, o łaskę zdrowia. Prosimy o chleb codzienny. Prosimy o dach nad głową. Prosimy o ludzi dobrych.
Prosimy o to wszystko, co jest potrzebne, byśmy byli szczęśliwi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Życzę wszystkim błogosławionych świąt, życzę wszystkich zdrowych, radosnych, pokoju serca, zgody, tego wszystkiego, co jest potrzebne, byśmy byli szczęśliwi. Wszystkiego dobrego. Jest opłatek, podzielmy się opłatkiem, złóżmy sobie życzenia.
Wszystkie świeczki zapłoną, będzie ciepło, jasno. Wszystkie świeczki zapłoną, będzie ciepło, jasno. Święta, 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 czas kolędowania. Święta, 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 narodziny Pana. Święta, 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 czas kolędowania. Święta, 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 narodziny Pana. Pomódlmy się noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania. Gdy wszystko się nam rozpruwało, wesłe konflikty powikłania. Tyle tych domów i okien tyle, może go schronią choćby przez chwilę. Może przytulą do serca ludzie, Może nakarmią, nim dalej pójdzie.
Dobranoc. Dobranoc. Do widzenia, dziękuję.
Hej kolenda, kolenda, hej kolendy to czas, to ogrzeje rączęta, to schronienie mu da.
O.
Hej kolenda, kolenda, hej kolendy to czas, to ogrzeje rączęta, to schronienie mu da.
1 grudnia Caritas Gdańsk zaproponował taką organizację raczej, żeby każdy parafialny zespół z Gdańska, czyli to naprawdę było dużo parafialnych, robił szaliki właśnie na Wigilię. I to zarówno w Sopocie, w Gdyni, w Rumi i w Pucku. I chcemy teraz Państwu te szaliki wręczyć. To są szaliki wykonane przez różne osoby z różnych miejscowości. Na każdym szaliku jest kartka z życzeniami. I to jest naprawdę od wszystkich. Nie wiem, może Państwo dostaną z Wejherowa, z Rumi, to zależy. Ale taki chcieli jakiś akcent świąteczny właśnie, między innymi dla naszych również podopiecznych z Pucka. Także teraz wolontariusze będą rozdawać te szaliki, można wybierać, jak ktoś ma jakieś tam upodobania i kolory. Także
Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu nas Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
1 grudnia Caritas Gdańsk zaproponował taką organizację, raczej żeby każdy parafialny zespół z Gdańska, czyli to naprawdę było dużo parafialnych, robił szaliki właśnie na Wigilię. I to zarówno w Sopocie, w Gdyni, w Rumi i w Pucku. I chcemy teraz Państwu te szaliki wręczyć. To są szaliki wykonane przez różne osoby z różnych miejscowości. Na każdym szaliku jest kartka z życzeniami. I to jest naprawdę od wszystkich. Nie wiem, może Państwo dostaną z Wejherowa, z Rumi, to zależy. Ale taki chcieli jakiś akcent świąteczny właśnie, między innymi dla naszych również podopiecznych z Pucka. Także teraz wolontariusze będą rozdawać te szaliki, można wybierać, jak ktoś ma jakieś tam upodobania i kolory. Także Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Choć tyle żalu nas
Ale sądzę, że należą się podziękowania, zwłaszcza tym, którzy przygotowali tą Wigilię, bo to były 3-4 dni naprawdę pracy. I między innymi pani Irence chcemy serdecznie podziękować, bo naprawdę też dzisiaj od rana dziewczynom bardzo serdecznie dziękujemy. No i oczywiście dziękujemy pani Stefanii, bo pani Stefania w ogóle jest chora i bierze antybiotyk, a mimo to naprawdę przyszła i powiedziała, że jak dla nas to na pewno zrobi Wigilię, także serdecznie dziękujemy pani Stefanii. I jeszcze tak szybciutko również podziękowania dla pana Janusza, bo pan Janusz oczywiście zawsze jak dzwonię, panie Januszu, będziemy organizować, to jest bardzo chętny, także serdecznie dziękuję panie Januszu. Zawsze można na pana liczyć, także bardzo dziękujemy za całą oprawę muzyczną.
O, dziękuję.